Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam sposób na rozwiązanie problemu z Heroesami 3 w wersji HD na Steam. Problem ten polega na tym, że kiedy odpalimy nasz launcher i klikniemy przycisk Graj, gra się wcale nie odpala, tylko launcher się wyłącza bez odpalania gry. Nie wyskakuje nam wtedy żaden komunikat, żaden błąd, ani nic z tym podobnego. W tym momencie u siebie naprawiłem ten problem. Znów go popsułem i kiedy chciałem nagrać poradnik, właściwie nagrałem go z pełnym rozwiązaniem, kiedy pokazuję efekt, jak to wygląda u mnie. Niestety OBS przestaje przechwytywać ekran, jest sam dźwięk, więc w tym momencie po prostu pokażę samo rozwiązanie. Jest ono bardzo, bardzo proste. Wystarczy pobrać plik OpenAL, OpenAL, jak kto woli. Z oficjalnej strony producenta, tutaj openal.org. Wchodzimy, dział Downloads i pobieramy ten plik OpenAL 1.1 Windows Installer. Ja już, tak jak widzicie, pobierałem dzisiaj ten plik, sprawdzając ten sposób. Instalujemy właśnie o ten plik oalinst.exe. System zapyta nas o zezwolenie, oczywiście się zgadzamy. Wyskoczy nam wtedy instalator programu. Pokaże nam tam bardzo prostą umowę licencyjną bez możliwości wyboru folderu docelowego. Program sam wie, gdzie ma się zainstalować, nie mamy na to wpływu. Instaluje się on dosłownie sekundę i po zainstalowaniu go problem jest rozwiązany. Kiedy wyjdziemy w launcher i klikniemy graj, gra się nam normalnie odpali, tak jak w tym momencie u mnie. To chyba tyle. Z tego co wiem, problem występuje dalej. Pierwszy poradnik po angielsku nagrałem 4 lata temu i z tego co widzę po komentarzach, problem ma miejsce również i dzisiaj, stąd też moja wersja poradnika w języku angielskim, w języku polskim oczywiście. Jeżeli ten problem u Was występował, dajcie mi znać. Jeżeli moje rozwiązanie nie przyniosło efektu, też dajcie mi znać, może ktoś inny w komentarzach podpowie jakieś skuteczniejsze rozwiązanie, może są jakieś nowe problemy, które trzeba byłoby rozwiązać z tą grą, ale albo jeżeli pomogłem, to też dajcie mi znać. Będzie mi miło, jeżeli komuś pomogłem. To chyba tyle w tym poradniku. Życzę miłego dnia. Cześć!